Spodobało mi się to, że od razu zacząłem działać, a to, że zacząłem działać, to właśnie dlatego, że materiały bardzo dobrze są poprowadzone. I jeszcze zadaliście pytanie odnośnie konfrontacji tego z innymi bootcampami czy moimi doświadczeniami. Jest ono małe, bo tak naprawdę z tych kursów to była właśnie wcześniej wymieniona przeze mnie Nokia Academy, ale jeszcze też rok wcześniej, tak jak wspominałem na samym początku, miałem małą próbę samodzielnej nauki z Javy i wtedy opłaciłem jeden z kursów, tak naprawdę, gdzie dostałem materiał do nauki, były też moduły, ale nie było w ogóle żadnej odpowiedzi zwrotnej, no nie było żadnego takiego, można by powiedzieć, miejsca, środowiska, gdzie bym mógł wymieniać się wrażeniami, może zadawać pytania, a może właśnie pokazywać moje postępy. No i to jest chyba fundamentalna różnica waszego kursu. Tutaj wy stworzyliście społeczność i to nie małą, i to, że udostępniliście nam Discord, gdzie są różne kanały, drogi kontaktu i tak naprawdę wy jesteście cały czas dyspozycyjni, bo tutaj ani razu nie odczułem, że jak zadając jakieś pytanie czy wysyłając zadanie, zwlekaliście z odpowiedzią. To jest chyba ta największa różnica, że czułem się doceniony, gdy zrobiłem coś dobrze,